E, niestety Paweł nie, nie, nie będzie w tym meczu uczestniczył. Zresztą e, ja od początku bardzo sceptycznie się do tych informacji, jakoby on miałby już jutro grać, odnosiłem. Mm, Paweł jest dopiero drugi raz dzisiaj z nami trenował z drużyną w normalnym treningu, także uważam, że jest to trochę za szybko, za wcześnie. Nie ma, nie ma sensu nadwerężać jego zdrowia. Niech jeszcze ten tydzień z nami potrenuje i mam nadzieję, że w przyszłą niedzielę w Gdyni Paweł na boisku się pojawi. Znaczy Paweł widać, że troszeczkę się jeszcze oszczędza. On w starciach tak trochę jeszcze się asekuruje, ale to jest całkiem, całkiem normalne. I tyle, no. To kolano, kolano nie, nie puchnie jakoś, nie ma jakichś takich, po tym, po treningach z drużyną nie ma jakichś objawów, które by mogły nas niepokoić, ale mimo wszystko wolimy, wolimy jeszcze te kilka dni poczekać. Tak, przed chwilą dosłownie rozmawiałem z Mariuszem, on był dzisiaj indywidualnie na boisku, pracował z Jackiem Kazimierskim i decyzja Mariusza jest taka, że jest gotowy do gry, potwierdzona przez lekarza, także mogę jutro z niego skorzystać. No dlatego jeszcze ta moja rozmowa z Mariuszem teraz w cztery oczy, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, bo od strony medycznej nie ma wątpliwości, natomiast też chciałem poznać, jak, jak Mariusz się czuje, czy nie ma jakiegoś urazu psychicznego właśnie, ale po tej rozmowie jestem przekonany, że jest wszystko okej.